Dzień dobry, Alicja Kwaśniewska. Zapraszam Państwa na prognozę pogody. Warunki pogody nad Polską będzie kształtować pole podwyższonego ciśnienia, ale na wschodzie kraju odczujemy wpływ niżu z nad Rosji. Napływa do nas arktyczna masa powietrza. Jutro w całym kraju popruszy śnieg, a front atmosferyczny przyniesie nam również deszcz lub deszcz ze śniegiem. Dzisiaj w nocy pogodnie będzie na zachodzie kraju, natomiast w centrum i na wschodzie pochmurno i tutaj opady śniegu. Temperatura w przedziale od dwóch stopni Celsjusza na północy do minus trzech, minus sześciu stopni na południu. I tutaj lokalnie ta temperatura może być dużo niższa. Jutro najwięcej przejaśnień będzie na zachodzie naszego kraju. W centrum i na wschodzie dużo chmur i właśnie w regionach wschodnich i południowych opady śniegu, a od Warmii i Mazur po centrum opady deszczu ze śniegiem lub deszczu. W naszym regionie dzisiaj wieczorem jeszcze pogodnie. W dalszej części nocy na północnym wschodzie zachmurzy się i tutaj zacznie padać śnieg. Temperatura spadnie do minus jednego stopnia Celsjusza. Jutro na ogół pochmurno i również opady deszczu ze śniegiem lub śniegu, głównie na wschodzie naszego regionu. Na termometrach zobaczymy maksymalnie dwa trzy stopnie Celsjusza. Ciśnienie idzie w dół i wyniesie jutro tysiąc dziewiętnaście hektopaskali. W środę dużo chmur nad regionem i opady od śniegu po deszcz. Powieje silny wiatr z zachodu. W czwartek nadal pochmurno z opadami deszczu i deszczu ze śniegiem. Będzie nam dokuczał silny i porywisty wiatr z zachodu i północy. W piątek więcej przejaśnień. Na północnym wschodzie opady śniegu. Również w piątkowe popołudnie powieje silny i porywisty wiatr z północy. A ja już teraz dziękuję Państwu za to spotkanie i zapraszam jeszcze na prognozę pogody po wieczornym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.